Hejka kochani, tu kokosADKA, witam Was w ostatnim odcinku ze świątecznej serii i na wstępie chciałabym Wam podziękować, że oglądaliście te świąteczne odcinki, że korzystaliście z przepisów, na pewno wykorzystywaliście przepis na pierniczki, bo wiele z Was wysyłało mi zdjęcia, także bardzo to miłe i mega Wam dziękuję. A tymczasem życzę wesołych, pięknych i spokojnych świąt, na ile się to da, spędzonych w gronie rodzinnym. No a teraz Was zapraszam do ostatniego wspólnego wypieku. Dzisiaj będziemy robić y, makowiec zwijany. Odcinek puściliśmy wcześniej, dlatego żebyście też zdążyli go zrobić na swój, na swój stół wigilijny. To będzie przepis od mojej babci. Ja po prostu uwielbiam ten makowiec, on jest pyszny, ja go mogę jeść i jeść i jeść i praktycznie przez święta to jest jedyne ciasto, które, które tak naprawdę zajadam, bo on jest taki przepyszny, rozpływa się po prostu w ustach. No uwielbiam, więc mam nadzieję, że mi równie wyjdzie dobro, chociaż no jednak to, jak ktoś zrobi, to smakuje zawsze lepiej, więc, e, więc ja i tak pewnie będę zjadać w Wigilię makowiec babci, e, ale mam nadzieję, że jednak e, trochę ten smak uda mi się odtworzyć dzisiaj. Do samego ciasta niewiele nam potrzeba, bo w sumie jajka, praktycznie te same żółtka, mąka, cukier, masło, drożdże i mleko. A pierwszym, e, pierwszym krokiem, który będziemy dzisiaj robić, to podgrzanie mleka. Chyba że macie dosyć ciepłe. No ja wyjęłam prosto z lodówki, więc je delikatnie podgrzeję e, na kuchence e, i przejdziemy do zrobienia zaczynu. Ja już mam podgrzane mleko i teraz, żeby zrobić e, rozczyn, musimy trochę, no odrobinę mleka nalewamy do szklanki. Tutaj kruszymy drożdże do środka. Dodamy jeszcze odrobinę cukru oraz mąki. Ja tu mam już mieszankę mąki z cukrem, więc o, dodam trochę, jeszcze trochę cukru i mieszamy, aż nam się drożdże rozpuszczą. Odstawimy to na chwilę w ciepłe miejsce. Myślę, że tak dziesięć piętnaście minut w zależności, no musi po prostu to trochę urosnąć. A potem już przejdziemy do ugniatania ciasta.
Zrobiłam mu ciepło, bo w tym domu nie jest ciepło, <laughs> więc trzeba sobie jakoś radzić. Możecie też użyć pościeli. Mój rozczyn urósł bardzo szybko pod y, tym y, kocykiem, więc ja muszę zabrać się już do pracy. Wlewamy teraz do miski sobie ten gotowy rozczyn. Boże, nie spodziewałam się, że on tak szybko urośnie, ale widocznie mm, to jest dobry patencik. Dobra, to mamy. Hmm, powiedzmy, że mamy. Jeszcze potrzebujemy jajek i ja tutaj oddzielę białka, białka od żółtek, bo do tego ciasta drożdżowego potrzebujemy tylko żółtek, a białka sobie odstawimy, będą nam potrzebne do masy makowej. Dobra, wrzucamy jeszcze, to odstawiamy sobie na bok. E, Tutaj do tych naszych składników dodajemy jeszcze cie, mięciutkie, e, ciepłe masełko i wlewamy resztę naszego mleka. Moje jest jeszcze ciepłe. No i oczywiście y, dla maszynistów oczywiście można robić to w maszynie. Ja jednak te wszystkie drożdżowe ciasta takie wolę robić ręcznie, także ja tutaj zostaję przy tradycyjnym sposobie e, ugniatania ciasta. Kochani, moje ciasto już jest y, ugniecione. Jak widzieliście, ja musiałam dosypać y, dosyć sporo tej mąki i pamiętajcie, żeby wyczyścić ręce po takim cieście, to właśnie robimy to mąką. E, więc tak, teraz chyba najgorsza rzecz, bo musimy odstawić y, nasze ciasto, aż tak mniej więcej dwukrotnie podwoi swoją objętość. No i to zajmie tak godzinę, półtorej, mam nadzieję, że nie dłużej, ale różnie to bywa. Ja znowu chyba owinę po prostu kocykiem <laughs> nasze ciasto i jakoś to może wtedy da się przyspieszyć. Tak gotowe ciasto przykrywamy jeszcze oczywiście czystą ścierką. Tak jak powiedziałam, ja znowu <laughs> zrobię patencik z kocem, ale oczywiście możecie na ciepły grzejnik, ja takiego nie mam, więc nie wykorzystam tego sposobu. Albo jeżeli w ogóle macie ciepłe, ciepło w domu, to postawcie to w jakieś najcieplejsze miejsce. Ewentualnie można też nastawić piekarnik na trzydzieści czterdzieści stopni i po prostu włożyć to do piekarnika, chociaż to już tak na pewno przyspieszy ten proces, ale myślę, że w jakieś ciepłe miejsce to jest tak najodpowiedniej, niech ono sobie swoim tempem po prostu dorasta. Także widzimy się niebawem.
Moje ciasto już urosło. Zobaczcie, ładnie, bardzo ładnie. Trwało to około godziny, więc w sumie nie tak długo, ale faktycznie pod kocykiem miało cieplutko. Teraz przejdziemy do zrobienia e, naszego nadzienia, czyli nadzienia makowego. I tutaj są trzy sposoby, żeby zrobić to nadzienie. Ja e, trochę poszłam na łatwiznę, też z niezależnych ode mnie przyczyn i zrobię to z gotowej masy makowej, którą dostaniecie w sumie w każdym markecie. Ale najlepiej jest zrobić pierwszym sposobem. A pierwszy sposób jest taki, żeby kupić mak, ten mak namoczyć, zmielić i dodać swoje dowolne dodatki, bakalie, skórkę pomarańczową, orzechy, po prostu wszystko, czego dusza zapragnie. Ja tego nie zrobiłam z prostego powodu, bo nie mam na czym zmielić maku. Drugi sposób jest taki, że kupujemy już gotowy mak mielony i po prostu dodajemy swoje dodatki. No a z gotową masą makową jest tak, że po prostu ją macie, kupujecie i tak naprawdę nie musicie nic robić, tylko dodajemy ubite białka jajek i to jest tyle. Chyba że coś chcecie sobie jeszcze dodać, chociaż ja tutaj mam bakalie, rodzynki, skórkę kandyzowaną pomarańczy już mam, więc za bardzo chyba już nic nie będę kombinować i dodawać. Ale jeżeli Wy chcecie, to jak najbardziej. I ja preferuję ten pierwszy sposób mimo wszystko, bo z nim jest najwięcej pracy, ale faktycznie wtedy ten makowiec jest najlepszy. No ale niestety wyszło jak wyszło, yy, więc zabieramy się do pracy. Najpierw ubijemy yy, białka, trzy białka, tak jak do ciasta szły trzy żółtka, także nic się nie marnuje. Trzy białka yy, ubijamy na sztywną pianę oczywiście. Dobra, moja piana już się super ubiła, aż tak, że część została na... <laughs> Ale możecie zobaczyć, jak jest super ubita. Tak, widzieliście, jak stała? O. Także... Yy... A... Dobra, to mamy. Ups. Yy, no i ja dodam moją gotową masę makową. Nic raczej z nią już nie zrobię więcej niż to, <laughs> jak po prostu połączę z moją pianą, ponieważ w niej już wszystko jest gotowe. Jest cukier, jest yy, po prostu, no, jest wszystko. I powiem Wam szczerze, że zawsze robiłam sama ten mak, yy, w sensie no z babcią, jak robiłam to ciasto, to zawsze robiłyśmy same mak. I nie wiem, czy ta cała masa na to pójdzie, ale wydaje mi się, że osiemset pięćdziesiąt gram z tymi wszystkimi dodatkami powinno być ok na jednego placka. Jeden placek czy jednego placka? Nieważne. Wiecie, o co chodzi. Więc dodajemy.
A, chciałam w ogóle spróbować tą masę, bo powiem Wam szczerze, że yy, ja nigdy takiej masy nie kupowałam. Mm. Jest bardzo smaczna. Wiadomo, że jednak swoja to swoja, ale czasami nie ma wyjścia. Jest, jest naprawdę dobra. Dobra. I łączymy to delikatnie, wiadomo, tak jak wszystko, co łączymy z ubitą, z ubitymi białkami. Delikatnie mieszamy, aż nam się to wszystko połączy. Myślę, że jeśli chodzi o, o smak, to jest też wystarczająco słodka i nie ma w ogóle co dodawać jeszcze cukru, bo to już by było przegięcie po prostu. Dobra, ja moją masę mam już y, wymieszaną. Teraz na chwilę <laughs> zniknę i e, sprzątnę robot, żeby mieć miejsce, bo będziemy teraz rozwałkowywać nasze ciasto. Dobra, będziemy wałkować teraz nasze ciasto. Oczywiście robimy e, po prostu prostokąt, <laughs> jak najbardziej równy, jak się da, więc mam nadzieję, że mi się uda tym razem fajnie to rozwałkować. Podsypujemy sobie stolnicę albo blat. Ja, ja i tak lubię pracować po prostu na blacie, nie, jakoś ta stolnica mnie, stolnice mnie nie przekonują, jednak y, tutaj wiecie, że nic nam się nie poruszy, <laughs> nic się nie stanie, więc tak, y, blat mam podsypany, może tak powiem Wam, y, bogato go podsypcie. Y, wyrzucamy nasze ciasto, nasze duże ciasto, y, wyrośnięte. O. Dobra. Powiem Wam, że mam nadzieję, że wyjdzie mi to takie pyszne jak mojej babci, bo mam mega ochotę <laughs> na ten makowiec dzisiaj. Chciałabym go już zjeść. Okej. Mm. Jeszcze możecie sobie tak formować. Dobra. Mm. No i co? Zamoczmy też w mące nasz wałek. Będziemy wałkować, jeszcze podsypmy ciasto. I mąki dużo, żeby to nam się nie poprzyklejało, a i tak będziemy zwijać, więc trzeba uważać i wałkujemy. Uuu, duży ten makowiec wyjdzie.
Pamiętajcie, że ciasto nie może być yy, za grube, bo będziemy to jeszcze yy, zawijać. Ale ładnie się rozwałkowało. Powiem Wam, że trochę się bałam, że będzie się przyklejało, bo było jeszcze takie dosyć klejące. Ale wszystko ok. Oprócz tego, że braknie mi blatu, to jest wszystko ok. No i co? I wykładamy naszą makową masę na, na tak yy, rozwałkowany, <laughs> rozwałkowane ciasto. Powiem Wam szczerze, że nie przypuszczałam, że yy, to <laughs> będzie aż takie wielkie. Zrobiłam to z połowy porcji. Zazwyczaj porcja starcza, aha, no i jak sobie podwoicie, to powinny wyjść dwa placki. A mi wyszedł ogromny, może to ciasto za dużo urosło. No nic, rozkładamy. No i naszą masę rozsmarowujemy i oczywiście potem zawijamy. Już tutaj zaraz Wam pokażę, jak ja to będę robić i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I samego ciasta jakby nie rolujcie, tylko tak, wiecie, nakładamy na siebie to. Teraz to już potrzebuję jakichś dodatkowych rąk. Że tak, o, takie wiecie, na, jakby na zakładkę, o. Właśnie tego słowa mi zabrakło, na zakładkę. Aha, no i o ile potrzebujecie, to po prostu pod, jeszcze podsypujcie sobie mąką, bo zobaczcie, mi się trochę zaczęło przyklejać. Dobra, i wiecie co ja zrobię? Ja przekroję to na pół po prostu, zanim to przełożę na blachę, bo całe mi nie wejdzie na blachę, bo jednak z tego wyjdą dwa placki. Nieważne. Yy, musimy, tak, potrzebujemy dużej blaszki, takiej wiecie, z kuchenki. Yy, wykładamy ją papierem do pieczenia. O. I zaraz przełożymy nasze makowce. A i od razu Wam powiem, że widziałam, e, jak niektórzy ucinają jeszcze te boki, ale moim zdaniem to jest bez sensu. Wszystko jest do jedzenia i czemu to ma się zmarnować i wylądować w koszu, prawda? Więc przekładamy. Mam nadzieję, że jakoś to nie ucierpi. Dobra, moje wielkie makowce <laughs> są już na blaszce. E, ustawię teraz piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Makowiec będzie się piekł tak około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. E, I wtedy wracam po tym czasie do Was i zobaczymy, czy wyszły takie dobre jak babci.
Dobra, kochani, yy, o, dobrze, nie mam okularów. Yy, to już się upiekło, znaczy moje makowce. I <laughs> ja zapomniałam, że trzeba przekręcić je, wiecie, odwrotnie położyć i bardzo urosły i takie są, pokażę Wam zresztą zaraz. Yy, poczekajcie, moment. Więc generalnie, wiecie, tu chodzi o to, że ja chcę pokazać, że każdy może piec, nawet ja. Ale ja już wiem, co z tym zrobić, żeby było ładnie wyglądało, bo w smaku jest na pewno wspaniałe. A jeszcze powiem Wam tak, że yy, na wierzch, tam mnie nie ma, <laughs> że na wierzch yy, posmarujemy jakimś lukrem, albo po, można po, lukr, lukier zrobić, albo cukier puder. Yy, w opisie filmu tam Wam może dam yy, dwa przepisy na lukier, prostszy i trudniejszy. Yy, I też to będzie fajnie, fajnie wyglądało. Myślę, że taka ozdoba w zupełności wystarczy. Możecie też posypać na przykład skórką kandyzowaną pomarańczową na wierzch, właśnie na ten lukier, coś tam, coś takiego, albo jak macie inne pomysły, to dawajcie znać w komentarzach. Także tak, ja to zaraz ogarnę i potem na końcu jeszcze zobaczycie, jak już będzie wyglądał ogarnięty ten makowiec. A tymczasem chciałabym Wam jeszcze raz życzyć wesołych świąt. Eee, dziękuję, że byliście przez tą całą serię świąteczną. Eee, za tydzień pojawi się też chyba szybciej, bo Sylwester wypada też w czwartek. Tak? Czwartek? Piątek? Pojawi się odcinek przed Sylwestrem też, żebyście, bo to będzie sylwestrowy, sylwestrowa słodkość, więc żebyście też zdążyli zrobić na swojego Sylwestra ten przepis. Więc nie wiem, no tam będę dawać znaki na, na Facebooka, więc wchodźcie na Facebooka, śledźcie wszystkie posty. E, pamiętajcie o komentarzach, o subskrypcji, o łapkach w górę. I cóż, do zobaczenia za tydzień. Pa, pa! No, dobry jest, ale taki dobry jak babci nie jest, ale smaczny.